Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika, witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem będziemy uciekać z jakichś lochów, jak widzicie, jakieś lochy straszne przytrzymamy. Gwardy są na break, to jest nasza szansa. Kurde, te tłumaczenia, ja nie mogę po prostu. Aha, fajnie, fajowsko, super, fajnie się zaczyna, nie ma co. I tutaj po tym mamy skakać, tak? Po tym, no dobra, dobra, dobra. O! O! Nie, nie dobra. To się zapada. Odkurzacz gracza? Nie chcę żadnego odkurzacza, nie będę oszukiwać. I gdzie teraz niby? Tutaj, dobra, i co? Aha, dobra, dobra, to jest drabinka. Będziemy uciekać z lochów, z jaskini. Nie no, chyba to są lochy. Oczywiście ja poleciałam na to, żeby pograć w co to jest? W obby. Czyli moją najlepszą, ukochaną grę, z której ja wymiatam. Rozmowa. Czy ja muszę z tobą rozmawiać? Nie wiem, nie sądzę. Dobra, dobra, dobra. Okej, okej. Czy w to jest lepiej grać na pierwszej osobie? Na pierwszej osobie czy na ostatniej? Czego powinnam jakoś pokonać? Czy ja po prostu lecę na górę? Nie mam zielonego pojęcia, jak zwykle, ale robimy to, co mamy z tyłu głowy, to, co nam podpowiada głowa. Co robimy? O! Co? Co? Znajdź klucz w jednym z tych chestów, aby otworzyć otwarcie. To nie było family friendly. Nie, nie chcę jakiegoś mini jeepa, które ja otwierałam. Tamto. Dobra, to weźmy to. O, to też nie było family friendly, na pewno nie. Nie chcę nic kupować. Boże, jaki oni tutaj marketing mają. Tutaj? Czy ty tutaj? O, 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 dobra, dobra, dobra. O Jezu. Czy ja powinnam się załapać na to wejście, czy nie? Ok, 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 ok. Daję sobie jakoś radę. Niesamowite. A za chwilę spadnę, albo coś się ze mną stanie. To na pewno spadnę, dobra. Nie spadłam. Okej, jestem. Jestem, jestem, słuchajcie, lecimy. No weź, czemu ty mi zrzucasz wszystkie te głazokamienie? Tam są jakieś ścieki. Tutaj nie ma głazokamienia? Tutaj nie ma głazokamienia? A, dobra. O nie, tu jest jakiś ten. Okej. Fajny strażnik, fajny. Tutaj, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Rozmowa ze starszym panem. Kliknij lub wcisz nigdy, aby zniszkać mosty. Jump na guardach głównych, aby znakować. Aha. Dobra, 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 okej. Łup, łup, łup. O, jestem! Po głowie ci, o, po głowie ci. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zabił.
Oni za mną lecą, oni za mną lecą, oni za mną lecą. Dobra, już ich nie ma. I to będzie bardzo przyjemne, bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Tak właśnie, myślałam, że będę fajniejsza. Nie chcę żadnego ninja sci-fi, przestańcie tutaj mi wciskać różne kity. To mi tak nie pomoże <laughs> z moimi zdolnościami w przejściu. Dobra, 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 dobra. I jest kolejna drabina. Lecimy. Jakby te drabiny są takie mało zabezpieczone, bym powiedziała. No przecież on mnie już by widział, nie? On już by mnie widział. Gdzie ja mam biec? Gdzie ja mam biec? Czy ja mam tutaj biec? Nie mam zielonego pojęcia, ale tak biegnę. Fat Paps YouTube. Cześć. O Jezu, aż mi ciarki przyszły. O nie, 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 nie! Nie mogłabym tam spaść. Gdzie ja mam iść? Tam? Dobra, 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 zupa z bobra. Nie wiem, nigdy nie próbowałam, ale jak tak się mówi, to chyba jest dobra. Co tutaj robimy? Ja mam przez to po prostu skakać? Dobra, jestem, jestem, jestem. Hopa! Jesteśmy, ale tu jest niefajnie. Ale tu jest niefajnie w ogóle. W ogóle mi się tu nie podoba. W ogóle. Nie chcę zwierzaka obcego. O co wam chodzi? Nie zrobię tego, co w ostatnim obby. Obrócę się. Hopa, hopa. Czy ja poszłam w złą stronę? Nie, raczej nie. Jak ja mam tam przejść niby? Pokaże mi ktoś, jak ja mam tu przejść? No nie da się! Nie chcę żadnego peta. Jak ja mam tam przejść? Ej, bo słuchajcie, ja chyba czegoś nie ogarniam, nie? Dobra, jakoś skoczyłam. Jak ja to zrobiłam, nie wiem, nie pytajcie się mnie, nie dam wam żadnego pomysłu na to, jak tu przejść. Dobra, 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 dobra. O, jestem na jakimś tym, dobra, okej, czyli tutaj... Jest, jesteśmy! Cześć, ziomek. Rozmowa. Ostrzegaj na przyczepy. Ostatnia osoba dotknęła podłoga. Aha, dobra, dobra, czyli mamy na ten... Nie wiem co. O! Co się stało? Co się stało? Jednorożca? Chciałabym jednognowszca. Jednognorożca. Opa, opa, opa. Laj, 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 laj. Laj. Żyję. O! Żyję, żyję, żyję! Ja żyję! Ja żyję! A teraz umrę. Mogę porozmawiać? Mogę. Wow, spójrz na tę świątynię. Zastanawiam się, co będzie dalej. A ja nie bardzo. Jakby...
Czy ja tam wejść? Czy ja tu wejść? Czy to jest na pewno bezpieczne, żebym ja tu wchodziła? Nie wydaje mi się. Czy ja się wracam do tych tam żołnierzy? Nie. Co tu jest? Cześć! I co? Statek. No i co? Jak ja niby miałam to zrobić? Jak ja niby miałam to zrobić? Wytłumaczy mi to ktoś? Czemu żadna koleżanka ze mną tu nie chce być? Jest, przecież to mnie przetnie teraz! No ale przecież jak ja bym nie skoczyła, to by mnie przecięło na pół. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, zobaczymy jeszcze raz, zobaczymy jeszcze raz. No, dawaj. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, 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 bo to leci. Nie! No i co? No i co? W jaki sposób niby, a? W jaki niby sposób? Dawaj, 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 szybko, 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 no. A może ja miałam usiąść? Czy to mi coś da, że ja usiądę? Uuu! Uuu! Ja nie mogę. Co się właśnie wydarzyło? Cześć. Aha! Dobra, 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 dobra. Dobra, i co? A tam, dobra, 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 dobra. Jestem z tobą. Jestem z tobą. Winolek 110. Winolek 110, jestem z tobą. I co? I co? I co? I co? I co? Gdzie on wsiąkł? Ale zardzewiałe kraty, ja nie mogę. Gdzie my jesteśmy? Rozmowa. To miejsce jest międzynarodowe. Ostrzegaj na jakikolwiek coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Jak nadepnę na któryś z tych, tak, to umrę? Nie chciałabym, żeby zrobili ze mnie makaron. Uhuhu, uhuhu, uhuhu. Hello? Help? Jakby tego... Aaaa! Bo ja to muszę z rozbiegu lecieć. Stój. O! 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 Uff. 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 Uhu! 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 To jest coraz bardziej creepiowo, nie? O nie, co ja mam tu zrobić niby? Co ja mam tu niby zrobić? Przecież ja tego nie przejdę. A, spadłam w otchłań! Liczycie się z tym, że ja tego nie przejdę, prawda?
Jako moi widzowie liczcie się z tym, że ja tego nie przejdę. Mam nadzieję. Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Ok. Jakby... Jak niby? Może powinnam się w tamtą stronę odwrócić? A, no nie!
To nie jest takie łatwe, jakby się wydawało, wiecie? To w ogóle nie jest takie łatwe, w ogóle. W ogóle nie jest łatwe, to w ogóle nie jest łatwe. W ogóle, a w ogóle, w szczególe.
Na, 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 na. Cieszę się, że we mnie wierzycie, że ja sobie dam radę z takim czymś. W ogóle gdzie ja mam iść? To ma jakiś koniec? Aha, dobra, i teraz by wypadało. Przecież ja spadnę od samego odwracania się. O, dobra. Dobra, dobra. Koleś, co my mamy robić? I teraz chyba znowu muszę się... O Jezu, o Jezu, o Jezu, ja mam lęk wysokości. Jakbyście jeszcze tego nie wiedzieli, oczywiście wszyscy już bardzo dobrze o tym wiedzą. Ja dałam radę! Ja dałam radę! O, co? Co? I że niby co, że co, że jak? Uhuhuhuhuhu. Ja nie wiem, jak ja jeszcze żyję przez te kościotrupy, że one mnie jeszcze nie zabiły, nie? Gdzie ja jestem? Hello? Zadaj się na konie i przejedź na kanon. Halo? I co? <gasps> Co się dzieje? No jaki kanon? Co ja mam tam jechać? Co? <gasps> Co? Uuu, co to jest w ogóle? Ej! No i co? <gasps> Aaaa! Dobra, jeszcze raz. Nie chcę obcego żadnego, nie rozumiecie po prostu. Dobra. Hopa! Hopa! Ale mam rumaka! O! Opa! Dobra, dawaj. Dawaj! Dawaj! Okej, okej, okej. Ty, ale on jeździ jak chce! Nie! Nie! Mój robak! Mój Mustang! Uwaga, bo za chwilę dostanę komentarze.
Co się tak wydzierasz? Ojej. To nie oglądaj, jak ci nie pasuje, że się wydzieram.
No patrzcie, no on mi się blokuje w trawie, no! Dobra, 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 dobra. Nim się bardzo trudno steruje. Naprawdę drzewo mnie może zrobić, ale piękne góry! Dawaj, no, hopaj na niego. No nie tak, no dokładnie w ten sposób. Hopa! Hopa! Ale mam jednorożca. Hopa! Hopa? Hopa, czy woda też nas może zabić? Nie wiem, prawdopodobnie. No nie lubię tego, że to mnie tak blokuje, bo ja za chwilę spadnę przez to, nie? No co jest? Aaaa! No przy samym końcu naprawdę nie chcę żadnego kryształu! No czemu on mi się blokuje w tej trawie? O Jezu. Słuchajcie, chyba jestem.
Jestem, ale co ten koń robi? Nie wiem, co to było. O nie, znowu strażnik. Ile tego jeszcze jest? Ale wywaliłam kuksańca, nie? I co? Mam przywołać coś? Windę? Jestem. Uuu, zabiera mnie na górę. Zabiera mnie na górę. Zabiera mnie na górę. I gdzie jadę? Na górę! Ha, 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 ha. Tylko co ja mam na tej górze robić? Pewnie skakać. Niesamowite, niesamowite. Co ja mam robić? Czy ja mogę to wziąć? Nie mogę? Opa! Dobra, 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 skażę im po głowach. Opa! Ale zrobiłam wywijańca, kuksańca. Lecimy, lecimy. Szkoda, że tu żadnych itemków nie można zbierać. Kurde, ja bym sobie pozbierała. Niekoniecznie klucze, bo w to nie jestem najlepsza, ale no, dobrze, dobrze, dobrze. I jestem, i co? A na górę mam nie iść? Co jest w ogóle? Co jest w ogóle? Ostrzyż się na ogień startu. Zakresuj się w... Co? Zakresuj się w archwalek... Co cię, kurde? Dobra, chyba o to chodzi, chyba o to chodzi. Chyba to są archwalekty. Chyba to są archwalekty. W sumie ta smoczyca może mnie pożreć po prostu, jak tam podejdę, prawda? I możliwe, że tak też zrobi. Ech! Nie? Dobra, normalnie przeszłam? Normalnie przeszłam? A to jest jej ogon taki dziwny. A. Dobra. Lecę, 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 lecę. Czy to jest finito? Czy oni mnie gonią? Nie gonią mnie. Czy to jest finish? A ty mnie wciąż za to winisz. Nie, to nie jest finish. Kuksaniec. Stój na... Przecież ja stałam... O Jezus Maria, przecież ja stałam w powietrzu, nie? Uhuhuhuhuhuhu, a ty się nie potrafisz wspiąć, albo masz zbroję za ciężką. Coże, coże, jakże, co? Uuu. Dobra, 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 załapałam, dobra. Przeszłam przez chwilę, nie gadałam, bo to było wielkie skupienie nad przepaścią, sorry. Czy to mnie może zabić, jak w Harrym Potterze, nie wiem. Co ja mam tutaj robić? Mam je po prostu omijać? Zgać wszystkich wrogów przez jumping. Coś tam, coś tam, co? Czy ja mam na nich naskakiwać? O nie! Co 3 na 20, że co? Czy ja to już mam wzięte? Co 3 na 20? Hop, hop. No nie! 8 na 20. Nie chcę nic kupić. Jeszcze skorpion. Szkieletor. Uhuhuhu. No nie! To było za szybkie. Nie, poczekajcie, czy ja mogę poczekać, aż to oni przejdą? A, bo oni są tak jakby zbugowani, bo ja tu jestem. Hop! Ho! Co to było? Co to było? Co się wydarzyło w ogóle?
Hop, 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 hop. Ja nie wiem, ja po prostu skaczę, nie? 13 na 20. Dobrze, że nie każe mi od początku. Hopa, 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 hop. Ale kościotrupa też tak robię? Hopa. Obróć się. Aaa! Hopa. Już? I mam tajemne, podziemne przejście otwarte i za chwilę coś mi wyskoczy. Czy ja będę potrzebowała jakiegoś klucza? Co tu się dzieje? Chyba tak, bo tam jest jakaś skrzynia, więc spoko ogólnie, znaczy nie spoko. Co się dzieje w ogóle? To mogę coś zatańczyć? Nie potrafię tańczyć. Słuchajcie, kochani, widać, to by było na tyle. Poczekajcie, tutaj ładnie się ustawię. O, i co? I chciałam wam tylko podziękować za to, że byliście znowu ze mną. Zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. I pamiętajcie, że ja teraz zaczęłam też wstawiać shortsy, także serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że się spodobają. I co? Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!